Ja jestem ze sobą tak już wtedy zintegrowana, że świadomie wchodzę w życie. Mój mózg działa właściwie, rozkręca się ciało, mam kontakt ze sobą i czuję się sprawcza, że nic mnie nie zaskoczyło, że nic mi nie przeszkodziło. Ja po prostu sprawczo, świadomie wchodzę w ten dzień i wiem, że mając tą energię, która za chwilę powstanie, po ćwiczeniach szczególnie, to będę wielkie rzeczy robić tego dnia. Powiem Wam, że jak jadę na przykład na siłownię, yy, słucham sobie wtedy muzyki takiej żywiołowej, widzę, ile osób jedzie, ile osób czeka na przystankach. Dużo tych osób jest, także to, to nawet mnie kiedyś zaskoczyło. I jak już wysiadam z samochodu, idę do, do siłowni, mam taki kawałeczek do przejścia, to sobie tak myślę, teraz jesteś trochę taka zaspana jeszcze, taka zrelaksowana, wolniej. Na pewno będzie trochę wysiłku na tej siłowni, coś tam może trzeba, pot się poleje, ale pomyśl sobie, z jaką energią z powrotem wsiądziesz w ten samochód za godzinę. I ta myśl ostatnio to po prostu jest no niesamowite. Ta myśl, to zdanie w zasadzie, które sobie mówię wewnętrznie, to ono powoduje, że ja na tą siłownię wchodzę już inna. Już wiem, już będzie się działo dużo dobrego. Yy, osoby, które spotykam na siłowni, jest jedna kobieta, która tak jak ja regularnie ćwiczy. Trzy, ona ćwiczy trzy razy w tygodniu, bo się tyle z nią widuję. Może ćwiczy w innych godzinach jeszcze, nie wiem. W każdym razie yy, dzisiaj jak rano yy, przyszłam, to zadała mi pytanie, to jak, trudno się wstawało? I mnie zaskoczyło to pytanie, bo ja sobie odpowiedziałam wewnętrznie i oczywiście też jej odpowiedziałam, ale kurczę, już nie, już mi się wcale żadne, nie wstaje mi się trudno, to już jest fajne. Ja już wieczorem czekam na poranek. I to mnie bardzo zaskoczyło, że autentycznie wieczorem moje ciało już jest jakby skumulowane w myśleniu: halo, zadbaj o sen, ma być minimum siedem godzin snu. Czy się wali, czy się pali, wskakujesz do łóżka i dbasz o siebie. Bo jutro wstajesz i jutro będzie fajna, nowa energia. I właśnie to dzieje się z takim mentalem. Po drugie, jeżeli chodzi o taką efektywność, produktywność, kreację, no to znowuż zaczęły się moje kreatywne pomysły, ale one przechodzą już do działania, bo ja zawsze mam dużo pomysłów. Zresztą według talentów Gallupa y, jestem wizjonerem.